Elo, elo! Nagrywamy Among Usa. Czemu ja mam znowu to? Będziemy policjantem i zaraz się dołączymy. Za 3 sekundy, za 2, 1 sekunda i już jesteśmy. I dobra, zaczynamy. Rysia dzisiaj z nami nie ma. No znowu zapomniałem zmienić nazwy. O Boże, chyba za długo grałem w Brick Riggsa. Kamery, ja idę na kamery. Wejście, idę na kamery. Tu jakiś dziad biega. Czy znaleźć ciało. Się wystraszyłem tego trochę. Czarny, czysty, gdzie? Gdzie? O Boże, tak mocno uderzyłem. Tak mocno napisałem. Dobra, głosuję sam na siebie. Albo nie, lepiej. Nie wiem. Aha, XD. No to ja na niego. Ktoś poderwał. XD. No właśnie. O Boże, zgubiłem się na klawiaturze. O Boże. Skipuj, skipuj, skipuj. Nie mogę skipować. O nie. No wyjdźcie z tego 47... 8. Nie, 1. LOL. Mnie tam nawet nie było. To no, sorry. Tak o sobie. Właśnie. Znowu się zgubiłem na klawiaturze. Nie, nie piszę. Aha, XD wleci. Co?
Zaskipowali.
Rysia, czy ty się odezwałeś? Nie.
Nie. Jestem człowiekiem dobry.
Space Engineers jesteś.
Ja gram z kolegami.
Aha, XD jest im... A! A! Mnie zabije. Aha, X...
No to biegły,
Nie, o.
światło naprawić.
Ile światła naprawić?
O nie, wojna!
Da się kiedyś.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. O nie, zamknęli nas. Nie, awaria, awaria, awaria. Tak, wyjść. Nie, to jest impostor. Goni mnie! O, goni mnie dziady na literę Y. I, nie Y. I. Pizza. O, guziczek. Wow. O nie, prawie kliknąłem guziczek.
Klikaj. Cię wywalę.
Tu, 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 tu. O nie! I dzisiaj też nagrywamy z Rysiem po południu ten, Scrap Mechanic trzeci Survival. Ja głosuję na... AHXD umarł? No to I jest impostorem.
Ty myślałem. Czemu osądzamy uczciwego wspólnika z banie?
Nigdzie nie ma. Ja kamery XD. Ale no właśnie. Ele. Napiszemy se tu fajne. Co? Co? O Boże. I wyleciał. Tak. Tak. Co to nie jest impostorem, to kto jest tym impostorem? Lena i UFO? Nie wierzę. Teraz już nie będziemy panem policjantem. Teraz będziemy panem wojskowym. I pan wojskowy nie może mieć czapy. Pan wojskowy ma taką czapę. Nie. O, to jest fajna czapa, ale nie. Pan wojskowy... O Boże, co się stało? Kolor oczywiście zieloniutki. Jesteśmy panem wojskowym. Piszą w komentarzach. Znaczy nie w komentarzach! Start, no właśnie. Nie zdążyłem napisać. Ja chcę być impostorem. Nigdy jeszcze nie byłem na tym komputerze. Tak to grałem na telefonie. Proszę, bądź nie widać mnie. To jest teraz dobre dla impostora. Jakbym był impostorem, to cały czas bym siedział w wentach. I będzie dobrze wtedy. A jak będzie źle, to się wkurzę. No!
O Boże! Herbata! Zmienię sobie. O. Ja pan wojskowy wszystko dobrze robię. O. Mówię wam. Skip. O Boże. Skip. Skip. Tak, zeskipowali. Jupi! Dobrze. Idziemy naprawić śmieci. Ale piękny! O Boże, ale piękny silniczek. To taki piękny. Szkoda, że do niego się nie da wejść. Ej, czy to jest ta nowa kapsuła? Ja się tu schowam. Nie, nie jestem impostorem. A HXD zawsze jest impostorem. Grałem. Nie. Ale robię drifty. Czemu? Czemu on to kliknął? UW! Ty uwie! No właśnie, on dobrze pisze. Nie V. Lol, serio. No właśnie. UW jest podejrzany. Na UWA. Ale mi to piszczy w oczach. W uszach, chciałem powiedzieć w oczach. Dobra. O Boże, przez chwilę wyłączyłem mikrofon, ale to właśnie. Nie, ja shift kliknąłem i teraz wszyscy głosują na herbatę. Papa, herbata. Herbata was an impostor.
1. Tak, herbata boi. Ale ja się na chwilę odłączę. Nie wiecie, co ja robię. Wiem, że to piszę z dużej, ale herbata nie ma sensu. Ale ja to piszę. Jedź dalej. P. No to nie mogę tego usunąć, teraz muszę wpisać jakieś inne hasło. Idziemy z tego. Filip! 2021, o Boże. Dołączamy się do 2000. Nie! Nie! Do jakiego serwera się dołączy Rafał, ale... Nie. Nie! No i po mnie. Ale ja jestem szybki. Herbata jest najszybszy. O, wino. Czy jest wino? No, akurat jak robiłem wino, no to mi się włączyło. Tak na początku Jane Bless umarł i ja... Dobra. Widzowie, na tym kończymy. Pewnie teraz wszyscy myślą... Tu! Nie, nie, nie piszcie w komentarzach, że to ja jestem impostorem. Jeszcze tego nie wiecie, bo wam nie pokazałem. Ale to na dziś koniec. Pa, pa!